Wojciech Cejrowski, kiedyś znany podróżnik i komik, dziś czołowy siewca fałszywych informacji, przychodzi do nas z nowością. Twierdzi on, że Coca-Cola, jako wielka korporacja na pasku globalistów, nie pozwala, by na ich personalizowanych butelkach widniały takie napisy jak Trump czy Jezus, za to pozwala na inne, którymi posługiwać ma się druga strona sporu politycznego, jak Harris czy Allah. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, jest taka, że pan Wojciech od razu serwuje nam nierówne przykłady. Na szali stawia napis Harris Walz dwa tysiące dwadzieścia cztery versus Trump dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czemu nie Trump Vance dwa tysiące dwadzieścia cztery? Nie wiem, ale się domyślam. Czy Coca-Cola specjalnie blokuje Donalda Trumpa albo Jezusa? Nie. To pan Cejrowski manipuluje swoimi odbiorcami i dobiera przykłady pod postawioną dla siebie tezę. Algorytm koncernu nie jest idealny i na listę słów zakazanych wpisane są wszystkie nazwiska kandydatów, a także wyżej wymienione słowa jak Jezus czy Allah. Niestety łatwo go ominąć. Wystarczy stworzyć słowo dwuczłonowe jak Harris Walz, ale także Trump Vance. W taki sposób manipuluje Wojciech Cejrowski, który podał zupełnie dwa inne przykłady. To samo z przykładem religijnym. Wpisując frazę Allah cię kocha, faktycznie możemy przejść dalej, a wpisując słowo Jezus pojawia się błąd. Czyżby to nienawiść do chrześcijan? Nie, to tylko manipulacje Cejrowskiego. Jeśli dodamy cokolwiek do słowa Jezus, strona pozwoli zrobić nam butelkę. To tyle w tym filmie. A poza tym sądzę, że Wojciech Cejrowski jest oszustem i manipulatorem.